Siemanko widzowie, z tej strony Polion oczywiście, siemano kolano i, i ten, jakby życzę wam, jest nowy rok, dwa tysiące dwudziesty i mam nadzieję, że będzie wam dobrze, będzie fajnie. Aktualnie nie wiem, czy będą live i jeszcze raz najlepszego, żeby się wam szczęści, szczę, y, y, było szczęściło i wiecie, no, samych piątek w ogóle, y, i żeby było dużo subów u mnie na kanale i u was na kanale, o ile macie kanał, ale okej. I to na tyle i chciałbym jeszcze ten Minecraft Raid, ten Minecraft to jest tylko na jeden kropka czternaście, czy na tej wersji, czy na jeszcze innej, bo ja nie wiem. Napiszcie mi to w komentarzach. Siema.